Przyjęliśmy za cel opisanie tych czterech postaw, czterech postaci z Ewangelii Łukasza, z przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Pójdziemy tą drogą, tak jak to czyni Ewangelia, i postaramy się przyjrzeć poszczególnym postaciom. Opis zaczyna się od zbójcy, od tych, którzy napadli człowieka na drodze. Spróbujmy przyjrzeć się tym, którzy napadają na innych, zrozumieć, jeżeli to jest możliwe, ich sposób myślenia, ale także przejrzeć się w tych ludziach samemu. O wiele łatwiej jest przeglądać się w pięknym przykładzie. Jakże trudno jest nam odnaleźć w sobie zbójcę, człowieka, który krzywdzi, który świadomie lub mniej zadaje cierpienie drugiemu człowiekowi, który jest przyczyną łez, krzywdy, bólu, cierpienia. Czasami we własnym rodzinnym domu. Kim więc jest ów zbójca? Może posłużę się pytaniami, które niech uruchomią w nas głęboką refleksję. Skąd biorą się zbójcy? Jakie środowisko i jakie postawy czynią z człowieka zbójcę? Co popycha człowieka do wyrządzania krzywdy bliźniemu? Co powoduje, że jeden bez mrugnięcia okiem okradnie drugiego, zada mu cierpienie fizyczne, duchowe, poniży, porzuci gdzieś przy drodze bez opieki jak rzecz? Co zagłusza w zbójcy głos sumienia i pozwala mu spokojnie zasnąć we własnym łóżku z pełnym żołądkiem, ze świadomością, że skrzywdził innego, drugiego, bliźniego, że skrzywdził człowieka, który teraz może gdzieś leży, kona, cierpi, płacze, że zostawił go bez opieki.
Co doprowadza sumienie do takiego znieczulenia? Co znieczula sumienie, że człowiek jest w stanie patrzeć w lustro, brać na ręce swoje dziecko, cieszyć się, a w tyle głowy mieć świadomość, że się skrzywdziło kogoś i że ktoś teraz bardzo cierpi. Przypomina mi się takie smutne opowiadanie o panu Hesie, który mieszkał na terenie obozu koncentracyjnego w Auschwitz i który był odgrodzony od tego obozu murem. Było to w zasięgu jego wzroku obóz koncentracyjny, miejsce pracy i dom. W domu był przykładnym ojcem za murem obozu koncentracyjnego, który przylegał do obozu, który był wręcz w obozie ten jego dom. W domu był miłym, serdecznym, opiekuńczym ojcem. Bawił się z dziećmi, grał na pianinie, słuchał pięknej muzyki. A za murem był zupełnie kimś innym, kimś, kto zadawał ból, cierpienie, kto dowodził gigantyczną machiną śmierci. Co sprawiło, że człowiek dochodzi do takiej schizofreniczności, takiego rozszczepienia, takiego stanu swojej duszy. Warto zadawać sobie te pytania, nawet jeżeli one są bolesne, jeżeli są trudne, jeżeli sprawiają nam jakiś wewnętrzny ból. By nie okazało się, że świadomie lub też nie, jest coś w każdym z nas ze zbójcy. Dzisiaj można być zbójcą w wersji takiej soft. Można komuś zadawać gwałt słowem, jakimś zaniedbaniem, jakąś niechęcią, jakąś krzywdą. Można nie doceniać czyjegoś trudu, czyjejś pracy, czyichś osiągnięć, można je przemilczać, minimalizować, spłycać, obśmiewać. Pamiętam taki przykład zaniedbania w wersji takiej soft, jak ktoś przez lata starał się, żeby zdobyć tytuł magistra. Szło mu trudno, ale osiągnął to, co chciał. Wrócił do swojej wspólnoty, do swoich bliskich, taki dumny. Siadł do obiadu i myślał, że ludzie zaczną o tym rozmawiać, że że będą komentować, gratulować, a tu nic, cisza, jakby nic się nie wydarzyło. Jakie cierpienie w sercu tego człowieka, że nikt nie docenił, jaki gwałt zadany, wręcz zachowanie zbójeckie. Wszyscy wiedzieli, że tak się starał, że osiągnął cel. Jaka niechęć, zazdrość musi rodzić się w czyimś sercu, że ktoś przemilcza takie wielkie osiągnięcie. Warto pytać, co rodzi i co karmi zbójcę we mnie. Uświadomienie sobie tej prawdy, zobaczenie jej taką, jaka ona jest, spojrzenie na nią oczami Bożymi, właśnie rodzi pokój, rodzi lekarstwo na rany współczesnego świata. Bo prawda o sobie człowieka wyzwala i diagnoza właściwa wskazuje już na lekarstwo. Więc warto zrobić sobie rachunek sumienia, nie gorszyć się od razu tym porównaniem, że no jak to ja, zbójca? Poszukać w sobie, nie na siłę oczywiście, takich postaw, które mogłyby rodzić takie postawy, że bylibyśmy odebrani jako ci, co napadli człowieka na drodze, pobili go, okradli, zniesławili i na wpół żywego porzucili, pozostawili przy drodze, bez opieki, bez pomocy i poszli swoją drogą dalej. Nikt nie widział, nikt nie słyszał, nikt nie wie. Czasami można być takim zbójcą we własnym domu, rodzinnym domu, wśród najbliższych. Można świadomie lub też mniej zadawać cierpienie swoim dzieciom, swojej żonie, swoim bliskim. Można się gorszyć panem Hessem, którego mur dzielił od obozu i że potrafił tak szybko stać się kimś innym, przekraczając furtkę swojego domu, stać się SS-manem, wracając stać się kimś miłym, jakaś schizofreniczność dopadła go. A to wszystko może być naszym udziałem. Może się okazać, że mamy jakieś maski, jakieś postawy wobec innych ludzi, że wobec tych, którzy są wpływowi i mogą wiele zdziałać dla nas, jesteśmy mili, serdeczni, a wobec innych, którzy są bezbronni, bezdomni, uzależnieni, mamy inną twarz.
Warto o tym pomyśleć, warto nad tym się zatrzymać, warto słuchać tego, co mówi piękna przypowieść, bo ona nie prowadzi nas do tego, by nas pogrążyć w jakimś smutku, by nas ocenić, osądzić, oskarżyć, przekreślić. Wręcz przeciwnie. Ta przypowieść chce nas dobrze zdiagnozować, byśmy skorzystali z lekarstwa. Bo jak człowiek uważa się za zdrowego, to nie pójdzie do lekarza. Nie potrzebują zdrowi lekarza, tylko ci, którzy się źle mają. Prośmy Boga o światło, o pokorę dla nas, byśmy umieli także już na samym początku rozeznać prawdę o sobie i odkryć w sobie także te negatywne postawy, które mogą krzywdzić drugiego, że ktoś wobec naszych postaw może czuć się człowiekiem poranionym, skrzywdzonym, opuszczonym, porzuconym gdzieś przy drodze, pozostawionym jak rzecz.